Moi drodzy, jesteśmy u Basi, ponieważ chciałem porozwodzić sobie troszeczkę paczuszek, bo wydaje mi się, my musimy generalnie odblokować jeszcze jeden samochód, bo jest ich sześć. I wydaje mi się, że jak my zaniesiemy wszystkie paczki na samą górę, to wtedy odblokujemy sobie ten szósty samochód, ale ona już nam dała samochód, ten cztery na cztery. Ponadto straciłem dwie paczki. One się gdzieś zbugowały, gdzieś wyleciały w kosmos, gdzieś spadły pod mapę i wydaje mi się, że tak czy siak ten achievement za zawiezienie wszystkich paczek na górę, to my i tak tego nie wygramy już. No bo niestety, ale już wszystkie paczki, znaczy dwie, zniknęły. Mamy poniedziałek, trwa konkurs. Musimy uzbierać cztery tysiące punktów, żeby zdobyć osiągnięcie, że cztery tysiące punktów. Jednakże, moi drodzy, jak wejdziemy sobie na mapę, to mi przykuło uwagę właśnie, ja wam to wcześniej mówiłem, że ja bym sobie pojechał na tą wyspę. Zobaczyć, co jest tutaj. Wydaje mi się, że tam możemy coś ciekawego znaleźć. Bo nie po to, by twórcy robili, albo tu. Bo nie po to, by twórcy robili jakąś taką mapę, znaczy taką, nie mapę, tylko oczywiście wyspę, żeby ona sobie tam po prostu była. Ja wiem, że twórcy gierek tworzą takie smaczki ciekawe, że możliwe, że coś na tej wyspie się znajdzie, jednakże zanim tam pojedziemy, to ja tak czy siak muszę wrócić sobie do dziadka i musimy się przespać, bo jak sami widzicie, jest już godzina dwudziesta trzydzieści i to jest taka troszeczkę lipa godzina, żeby iść właśnie tam... O, prawie go walnąłem. Żeby iść sobie ogarnąć temat z tą, z tą wyspą, bo my będziemy, moi drodzy, światło potrzebowali, a to jest bez sensu, że ja będę ze światłem tam jechał, z latarką, wiecie jak, no, no nie, nie będzie to fajne, nie? Dlatego też ja też sobie chyba w sumie przetestuję yy, samochód od, od tego, od, yy, jak to się mówi, od yy, księdza. Znaczy on już jest w sumie nasz. Możemy też do niego sobie podjechać i mu powiedzieć, że ten samochód jest super. Tylko gdzie tutaj był kościół? Dobra, kościół jest tutaj. Ała! Kościół jest tutaj. Ja jestem w ogóle też ciekawy, jakie my znajdziemy sobie grzyby na cmentarzu. Być może ziemia tam jest kwaśna, nie wiem. I może tam <laughs> będą jakieś fajne grzyby, nie wiem. W każdym bądź razie ja teraz podjadę sobie do kościoła i porozmawiamy z naszym księżulkiem, bo mm, będziemy mieli chyba dwie, dwie kwestie dialogowe. Albo mu powiemy, że samochód jest bez sensu, albo mu powiemy, że samochód jest super. Tylko w tym celu najpierw musimy znaleźć księdza, który być może... Ała, dobra, tu już mnie zabolało, <laughs> tu już mnie mega zabolało. Ja idę zobaczyć sobie, czy jest tutaj ksiądz, bo chciałbym porozmawiać z nim troszeczkę na temat tego samochodu. I później może nawet w nocy sobie pojedziemy przetestować, yy, ile wyciągniemy na tych torach, bo wydaje mi się, że na tych torach będziemy musieli wyciągnąć te trzysta na godzinę. Czekajcie, gdzie jest nasz ksiądz? Ja już chyba sobie tutaj nawet też latarkę muszę załączyć, bo niestety, ale jest tutaj mega ciemno. Ksiądz przychodzi tutaj się modlić, nie ma go tutaj nigdzie. Halo, proszę księdza! Może ksiądz poszedł spać, co? Bo już jest w sumie dosyć późno. Ja nie wiem, gdzie on jest. My sobie może tutaj na niego... Ej, on tutaj otworzył? Nie, tu jest zamknięte. Ja myślałem, że tutaj się coś otworzy w nocy. Fajnie by było, gdyby twórcy dodali tutaj jakieś takie, wiecie, jak taki, powiedzmy Halloween, albo żeby dodali jakieś tutaj duchy, że tutaj się duchy pojawiają, gdy jesteśmy w nocy, ale chyba z tego, co mi się wydaje, tego nie dodali, bo jakby coś takiego dali, no to byśmy musieli zdobyć jakiś achievement. Nie wiem, gdzie jest ksiądz, czy wy go widzicie? O jest i... A to nie jest ksiądz, to jest Basia! Basia! Ta postać jest zajęta. Basia, gdzie jest ksiądz?
Bo ja nie wiem, gdzie jest ksiądz, ja chciałem z nim sobie porozmawiać fajnie, no. Halo! A tu jest! Halo, proszę księdza! Halo! Proszę księdza, ja chciałem porozmawiać na temat pana samochodu. Halo! Dobry! Witam panie... Nie możesz tego zrobić podczas rozmowy. I to jest, moi drodzy, zbugowane, bo jak ja próbuję z nim porozmawiać, to nie mogę drugi raz, bo widzisz, no nie możesz robić tego podczas rozmowy. I nie mogę nic wkliknąć. jeden, dwa, trzy nie działa, muszę zrestartować gierkę. Dobra, z racji tego, iż gierka mi się zacięła, ja sobie tutaj przyprowadzę mm, Dumont Phoenix V osiem. Przywróć, dobra, gdzie on stoi? O jest i on, babyś, babyś jest tutaj, załączmy sobie mapę. I teraz patrzcie, musimy pojechać sobie... Czekaj, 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 bo ja muszę tu przez góry pojechać, tu, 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 dobra, i tam jest gdzieś są te, dobra, okej, spoko. Jesteśmy już prawie w domku. Ała! <laughs> On poleciał w kosmos, ty jest tutaj! W kosmos poleciał, ale fajnie, ty! Czekaj, ziom, bo ja muszę stąd wyjechać, nie? Ja muszę się dostać w końcu na te tory. O, jedzie pociąg, także spoko, że pociąg się teraz nie pojawi. Będziemy mogli przetestować, ile my wyciśniemy na tych, na tych torach. Mi się wydaje, że ten samochód nie poleci trzysta. Tutaj będzie jeszcze jeden ukryty samochód, który ten ukryty samochód poleci trzysta na godzinę. Ten niestety, moi drodzy, kosztował siedem tysięcy siedemset i my będziemy mogli nim polecieć, no maksymalnie, ja chyba nim dwieście sześćdziesiąt leciałem. On chyba więcej nie pojedzie. Ale wydaje mi się, że tak czy siak musimy wykorzystać potencjał tych samochodów na torach kolejowych. Dlaczego? Bo tutaj nie ma żadnych wyboi, nie odskakujemy nigdzie i my po prostu cały czas prosto jedziemy. Zobaczcie, tu jest taka długa prosta, że to jest niemożliwe. Tutaj tak czy siak mamy zawróć. Dobra, no tutaj coś było, ale zobaczcie, dwieście czterdzieści, będzie dwieście pięćdziesiąt, będzie chyba dwieście sześćdziesiąt, ale to będzie na tyle. I on więcej nie pojedzie, widzisz? Patrz, dwieście sześćdziesiąt i tyle, dwieście sześćdziesiąt jeden i tu się za chwilę mapa skończy, nie? Na bank. Na bank się tutaj gdzieś za chwileczkę mapa skończy, bo tu już jest za dużo. Widzisz? Patrz. dwieście sześćdziesiąt maksymalnie pojedzie, więc moi drodzy, na milion procent jest tutaj gdzieś ukryty samochód. I wydaje, mam nadzieję, że on za... Umarłem. Umarłem. Patrzcie, patrzcie tą cutscenkę, jak człowieku, jak w G T A, nie? Normalnie klinika jak w G T A. I jesteśmy. Dobrze, że mamy okulary założone, to jest wszystko w porządku, ale my, moi drodzy, jako Genowefa możemy sobie przywołać znowu tego Dumonta. siedemset pięćdziesiąt złotych to kosztowało, na serio? Moi drodzy, wchodzimy w aplikację. Ja muszę sobie pojechać na tą tą, ale najpierw przywołam sobie naszego Dumonta. Dobra, przywróć, zamknij aplikację. Zamykamy telefon. Gdzie jest ten? O, jest! Stoi! Stoi, trochę rozwalony, ale stoi. I my teraz, moi drodzy, pojedziemy sobie do dziadka. Musimy się iść przespać, bo i tak już jest bardzo późno.
Ale się tym autem jedzie, nie? I beczka, i kurlu, kurlu, kurlu. Kurlu, kurlu, kurlu. Nie no, super się jeździ tym autem, naprawdę, nie? Bardzo... Szkoda, że nie mogę z księdzem pogadać na temat tego samochodu. To ja bym mu powiedział, człowieku, coś ty mi sprzedał. No człowieku, czemu ty jedziesz? Denerwuje mnie to, że ten samochód tak się ślizga. W ogóle musimy, dzisiaj jest poniedziałek, dzisiaj już człowieku po poptokach. Od jutra nie wiem, czy będziemy zbierali od jutra grzyby, ale be... Ale będziemy musieli... Ja nie mogę, nie? Ale będziemy musieli jeszcze ten temat ogarnąć, jeżeli chodzi o cztery tysiące punktów. My musimy w tym tygodniu również wygrać ten konkurs i musimy mieć kolejny dyplom. <laughs> Dzielnego pacjenta. Lara mi tutaj przykleiła dzielnego pacjenta. Nie wiem dlaczego, ale mi przykleiła. Wiecie co, zamiast do dziadka pojedziemy najpierw do Łysego. Miejmy nadzieję, że Łysy jeszcze pracuje. Która jest godzina? dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dwa. Łysy pracuje od rana do wieczora. Także <laughs> powinien spokojnie być. Łysy! A Łysy tu mieszka, ja zapomniałam. Kurczę no. Łysy jesteś! Łysy! Ciekawe, czy da się Łysego przyjechać. Ale on zniknął teraz. Łysy jestem! Łysy pracujesz! Ale tu nuta leci. Łysy! Łysy, nie idź spać! Dobra, on tu nie ma łóżka, on nie śpi.
Szanowanko, w czym możemy pomóc?
Naprawić samochód. Za dwie stówy.
Taka sprawa to będzie moment.
Na pewno moment, zobacz jak ten <laughs> samochód wygląda. Ale on znowu odkręca, moi drodzy, i przykręca mi koła. Więc na spokojnie chyba mi teraz za dwieście euro złotych on to naprawił chyba, nie? Ty się mnie pytasz.
Szerokiej drogi!
Dzięki bardzo. Musimy umyć, umyć ten samochód. Zobaczcie, jak on wygląda. On jest cały brudny. Władek nie myje tutaj. Normalnie szanujący się człowieku mechanik po naprawie samochodu jedzie ci umyć samochód. A patrz, co on tutaj zrobił. Nic. No masakra ci powiem ty. Dziadku, dziadku, jestem! Dziadku! Proszę panią, proszę odejść! Ja tu wjeżdżam, proszę panią! <laughs> Co się dzieje z panią? Proszę panią! Dobra. Proszę panią! Czy pani jeszcze żyje? No, pani już chyba nie żyje, ją powyginało troszeczkę. Dziadku, dziadku, jesteś w domku! Ciekawe, czy da się dziadka przyjechać. Dziadka, dziadek sra pewnie. Nie ma, gdzie jest dziadek? Dziadek! Dziadzio! Ty, no nie ma go. Dziadzio! Dziadzio na dworze jest. Ciekawe, czy da się dziadka przejechać. Ale to sobie chyba sprawdzimy tak czy siak na kolejnym odcinku. Ja teraz idę spać, bo mnie strasznie ta wyspa tam interesuje. Ja muszę zobaczyć, co tam jest. Dobra, która jest godzina? siódma pięćdziesiąt pięć, idealnie. Ideolo. Włazimy do naszego auta. O, no trochę panią powyginało, no przykro mi. Gdzie to jest? Pokaż mi. To jest... Ja tam chyba nie mogę autem dojechać, tak mi się wydaje. No bo przecież za to, zatoniemy, nie? Dziadku, dziadku, dziadku! Ups. Ups. <laughs> Czemu tego człowieka też nie umie przejechać? Zbugowałem się. Ja myślałem, że już się zbugowałem. Dobra. Musimy, moi drodzy, jechać tak jakbyśmy jechali do księdza. W sumie, tak jakby do księdza. Przy tym jeziorku i widzicie, no tu jest tam ta wyspa. Ja się tam muszę dostać. Ale to już wiecie, chyba szesnaście razy wam to powiedziałem. Czemu tu wszyscy stoją?
Te auta tam latają w ogóle, nie? Wleciał mi pod, pod maskę, nie wiem w ogóle gdzie jest. Tu jest gdzieś skrzyżowanie, dokładnie. Tutaj, moi drodzy, skręcamy w prawo. I teraz jest długa prosta przed nami. My tak czy siak nie osiągniemy tutaj trzysta na godzinę tym samochodem. Jak sami widzieliście, on nawet na torach jechał dwieście sześćdziesiąt, więc jest troszeczkę lipa. Ale za chwilę... Czekaj, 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 bo ja muszę tu wjechać na zakład. I tu gdzieś jest ta wyspa, nie? Zobacz, tu... Ja... Co to było? A ja przy... przejechałem te chyba, ty! Ty, ja przejechałem te grzyby tam, widziałeś to? Jak one się tam nazywały? Purchawki, purchawki, ja, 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 purchawki. W ogóle patrzcie, ja kiedyś, yy, w ogóle ja już się na grzybach znam. Zobaczcie, wyszedłem z psami, nie? I obczajcie ten grzyb, to był chyba czernidłak. Zobaczcie, teraz macie klipa. Ty, patrzcie, to czy jest, czy to jest, powiedzcie mi, czy to jest czubajka, czy to jest kania? Ale wydaje mi się, że to jest chyba ta czubajka, nie? I pod spodem jak jest czarna, to jest zła. Ja już się normalnie znam na grzybach, ej. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co myślicie, to było, to na pewno nie była kania, to, ale wydaje mi się, że to był chyba czernidłak. Moi drodzy, jest przed nami ta wyspa. Wiadomo, że my tam sobie wjechać samochodem nie możemy. Tam też w ogóle coś jest mega daleko i wydaje mi się, że jest to, nie wiem, ale tu na... No patrz, tam jest jakiś budynek. Tam. Jak ja będę patrzeć cały czas prosto, to to jest poza mapą. Więc oni coś już tam robią, ale nie robią. Dobra, moi drodzy, wskakujemy do wody. Jesteśmy najedzeni, napici, mamy dużo siły, żeby sobie popływać i miejmy nadzieję, że tutaj znajdziemy naprawdę ten sekretny samochód, bo na, na bank to jest sekretny samochód. Znaleźliśmy już wszystkie oprócz jednego i ta wyspa idealnie pasuje do tego, żeby tutaj się znajdował jakiś sekretny samochód. Niedużo osób tutaj przyjdzie, wiadomo, więc twórcy pewnie powiedzieli, a chodź tutaj ukryjemy, nie? W ogóle mam dwa tysiące siedemset koła i może być tak, że ten samochód będzie za darmo. No a przede wszystkim ja jestem też mega ciekawy, czy tutaj będą jakieś mega ciekawe grzyby. I mamy, moi drodzy, już pierwszego grzybka, widzicie? Ty, patrz, widziałeś? To jest normalnie do wzięcia grzyb. Ty, daj... Ja se go wezmę. Ja, ja... O kurczę, jak ja nie lubię tej klawiszologii w tej grze. Halo! Grzyby! Grzybek, chodź no tu. F. Dobra, schowałem sobie grzyba. To był jakiś jadalny. Ten też chyba, nie? Zobacz. Ja sobie sprawdzę w ogóle, co to jest. Bo mi się wydaje, on ma taką... To jest chyba... Mm, ja ci powiem, jaki to jest. To jest chyba ten. Po prostu. Borowik ceglastopory, widzisz? Dość rzadki, człowieku. To jest niemożliwe. Cyk. I mi się wydaje, że tutaj mogą być jakieś mega grzyby. Która jest w ogóle godzina? dziewiąta dziewiętnaście, jest spoko, ale chyba będzie padać. Mamy tą wyspę dosyć w sumie dużą, więc ja bym sobie tutaj mógł posprawdzać. Ja się też dziadka zapytam, co to były za grzyby. O, patrz, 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 to są te szlachetne chyba, pa. Cyk.
Tu jeszcze jeden, patrz. Cyk. Czajcie, jakie tu są rzeczy na tej wyspie? Cyk, tutaj nikogo nie ma. Tu nikt... Patrz, co tu jest grane, patrz. Cy... Cyk. Cyk i cyk. Nawet jak tutaj nie znajdziemy tego samochodu, to już wiecie, że tutaj są mega cenne grzyby, dość rzadkie. Patrz, kolejny. To jest niemożliwe. Cyk, następny. I następny, patrz. Patrz, co tu się dzieje. Tu nikt nie chodzi. Te grzyby tutaj mają swoją, na, swoją, swój ekosystem w ogóle, nie? No zobacz. Aż szkoda je tutaj zrywać. I patrz te. Patrz tego, to są... Oh my god. Człowieku, to jest niemożliwe, jakie tu są grzyby w ogóle. Ja tutaj normalnie na kucaka muszę chodzić i sprawdzać. Czy tutaj coś jeszcze jest? Chyba nie ma. Tam chyba są, ale nie jestem w stu procentach pewien. Ale tutaj, no zobacz, patrz. Ceglastopory, ceglastopory. Tu jeszcze jeden. Ceglastopory. Dość rzadkie grzyby. Tu je... chyba jeszcze jeden, nie? Nie ma. Ja muszę się dokładnie przyjrzeć, bo być może znajdziemy tu również takie grzyby. Patrz, następny, nie? Cały koszyk super grzybów mam. Człowieku, patrz. Następny, jeszcze jeden. Oh my god. Nawet, no, mówię wam, nawet jak tutaj nie znajdziemy tego samochodu, to przyjdźcie sobie tutaj na tą wyspę. Przecież za to dostanę dwa koła kasy jak nic. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ja aż pójdę do... Patrz. Patrz. Tu jeszcze jeden był. Patrz. Ty to widzisz? Ja tutaj będę miał siedem koszyków, ty. Patrz! Ja nie mogę, nie? Ja nawet nie sprawdzam, czy to są jadalne, czy nie, bo wiem, że to są jadalne. I bardzo drogie. Jeden koszyk prawie zapełniony, człowieku, z samymi takimi super grzybami. Oh my god. Normalnie znowu wygrałem w lotto w tej grze. Ja nie jestem grzybiarzem, ale ja wiem, że ja w tym tygodniu znowu będę grzybiarzem. Ja muszę cztery koła kasy uzbierać, pamiętajcie. Więc myślałem, że no jest dzisiaj wtorek i myślałem, że wiecie, jak, że nie uzbieramy niczego. No ale szkoda tego tutaj nie podnosić, nie? Jak tutaj są takie grzybki fajne. Na razie tu już chyba niczego nie ma. No jeden gdzieś się jeszcze pewnie do mnie uśmiecha. Ale wydaje mi się, że jak pójdziemy sobie gdzieś tutaj, blisko tej wody... Patrz. Następny. Widziałeś to? Normalnie w lotto wygraliśmy. Tutaj niczego nie ma. Ja jestem ciekawy, czy w rzeczywistości one też tak przy wodzie rosną. Okej. Tu na razie niczego nie ma. Tutaj, patrz tego. Patrz. Dwa, trzy. Jeden taki baby mini, ale najważniejsze, i tam też są. I o, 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 o. To jest chyba ten trujący już. Widzisz? Nie! To jest ten ze złotą tą, patrz! To jest też mega rzadki, zobacz. To jest ten, czekaj, tu był taki jeden ze złotym czymś tam. Nie ten, w ogóle to są chyba borowiki szlachetne jednak i ceglastopore. I tutaj patrz, to nie jest gąska siarkowa, nie, nie, nie. Wiesz co to jest? To jest taki ze złotym czymś. To też nie jest to, goryczak żółciowy, to też nie jest goryczak żółciowy. To jest, wiesz co to jest? To też jest to. Krowiak podwinięty, nie. Lasówka ametystowa, nie. To jest chyba to, maślak pstry. Ja, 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 to jest chyba maślak pstry. Maślak zwyczajny. Bo był tutaj jeden taki ze złotym ringiem. I to nie jest chyba ten. Pieprznik jadalny, nie. To jest chyba ten. O, ten, patrz! Suchogrzybek złotoporowy, patrz!
Niezbyt cenny? Niezbyt cenny grzyb jadalny. Dość dobry w smaku, grzyb podatny na pleśń, co utrudnia jego transport. Widzisz? Podatny na pleśń. E, nie mam koszy... Jak mnie to denerwuje z tymi koszykami. Czekaj, bo wejdę ten koszyk zakupowy i ciśniemy dalej. Mi się wydaje, że tutaj tak czy siak będą same grzyby jadalne. Bo tu są same grzyby jadalne, nie? No, no, nie mówcie, że nie. O, następny się ukrył w krzakach. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie, ej. Patrz. Masakra. Tu jeszcze po jednym deptam. Tu jeszcze pod krzaczkiem. I wszystko. Koszyk jest pełny, patrz. Cyk i zamieniamy. I cyk, i kolejny koszyk zakupowy. Dawaj mi go tu. Ty, czy ja już przeszedłem całą tą wyspę? Nie, tu jeszcze coś jest malutkiego. Ale moi drodzy, ja tutaj co chwilę się zatrzymuję i ja non-stop grzyby zbieram. Ja już mam prawie drugi full koszyk tych fajnych grzybów. Patrz, następny. Ja nie mogę, to jest niemożliwe. Same takie tutaj są. Patrz, tu. Kolejne trzy babysie. Dwa babysie, jedna mamusia. Co jest? Jedna mamusia i tutaj znowu cała rodzinka, ty. No patrz. Przyjedźcie sobie tutaj po te grzybobranie. Po te grzyby. To wygracie konkurs. To jest niemożliwe. Przecież mi za chwilę czasu zabraknie. Jest dwunasta osiemnaście, ty. A ja tu takie grzybobranie. Moi drodzy, ja tutaj naprawdę nie chcę przeoczyć ani jednego grzybka. Ale muszę wam powiedzieć, że ja już tutaj naprawdę chyba z pół godziny zbieram. Ja stamtąd przypłynąłem, nie? Ja, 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 tam stoi mój samochód. Więc tutaj sobie przypłynęliśmy, więc tutaj mamy jeszcze więcej grzybów. I za chwileczkę mm, będziemy chyba... No nie wiem, no na razie się skupiam na tych grzybach cały czas. Ale wydaje mi się, że całą wyspę już przeszedłem. Znaczy w sumie na zewnątrz przeszedłem. Nie byłem jeszcze w środku. Tu gdzieś były, nie? Te grzyby, gdzie one były? Tutaj są, dokładnie. Tu jeszcze są. Ja bym chciał znaleźć jakiegoś takiego grzybka, który znajduje się na tym, a ja nie potrafię nigdzie takiego znaleźć. Jeszcze takich, takich nie znaleźć. Jeła! Znalazłem samochód! Czekaj, patrz, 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 patrz. Ja się naz... Oh my god, to jest Lambo! Ty, to jest Lambo! To jest niemożliwe, że ja znalazłem sekretny samochód w tej gierce. Patrz, ale czemu on jest taki zdem... On jest cały zepsuty. To jest Lamborghini Murcielago, czy jakieś tam Countach. Ja nie mogę, ty normalnie samochód żeśmy znaleźli. I czy ja, czy ja mogę nim jechać? Ty, a może jakbym teraz... Czekaj, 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 no bo nie wyskoczyło mi nic, że znalazłem jakiś samochód, nie? Ale może jak już, że tak powiem, znaleźliśmy, to być może jak pojedziemy do Łysego, to może on nam go naprawi? Nie wiem, ale wiem, że to jest ostatni, moi drodzy, szósty samochód dostępny w tej gierce. Ja sobie pozwolę jeszcze tutaj pozbierać grzybki i za chwilę pojedziemy do, do Łysego, bo wydaje mi się, że ja bym może mógł pojechać jakoś, może się coś odblokowało, bo sami dobrze wiecie, że jak my tutaj mamy jakiś postęp w tej gier... Oh my god. Mamy jakiś postęp w tej gierce, to coś się odblokowywuje, nie? Ale ja się, człowieku, chyba bardziej cieszę na te grzyby tutaj, <laughs> niżeli na ten samochód. W każdym bądź razie wiem, że nie mogę tutaj nic kliknąć. Nie da się go też kupić, ani nic takiego. On jest mega zepsuty. I wiemy, że mechanikiem jest Łysy. Więc pojedziemy do Łysego. Oh my Zobaczyć, co on powie na ten temat. A ja już chyba całą wyspę splądrowałem, tak mi się wydaje. Ja je idę oddać, te grzyby. No i co? Tu już chyba nie ma już więcej, naprawdę? Nie no, nie gadaj. Ale dzięki temu zdobędziemy... O, jest jeszcze jeden. Patego. Jeszcze jeden złotoporowy. Jeszcze jeden, patego. Jest tu jeszcze coś. Ty, nie ma. W ogóle pisaliście mi, że jeżeli grzyb ma gąbkę, a nie blaszkę, to jest jadalny. Trzeba po prostu... Halo. Ty, no nie działa. Zbugowało się coś, nie mogę go podnieść. Ty, nie mogę go podnieść już. Widzisz, nie, jednego się nie da po- podnieść, nie wiem w ogóle o co chodzi. Pisaliście mi, że jeżeli grzyb ma gąbkę, a nie blaszkę, to jest na sto procent jadalny. Patrz, podniesiemy sobie tego. O. Gąbka, widzisz? Gąbka, gąbka. A jakby była ta blaszka taka, że w środku coś tam jest, to znaczy, że on nie jest jadalny. Nie wiem, czy to jest w stu procentach prawda, ale tego czernidła... czarnidłaka chyba, co ja znalazłem, to on się chyba też sam zjada, nie? Z tego, co mi się wydaje. I on, jakby on miał biał... O, patrz, następny. Czy on ma gąbkę? Patrz. Gąbka. Jadalny. Następna z gąbką, widzisz? Że jakby miał te blaszki, to nie są jadalne. A te ma gąbkę? Gąbka, widziałeś? I jak ma tą pochwę, nie? To jest chyba niejadalny. On nie może mieć tej pochwy. Bo jak ma pochwę, to oznacza, że on się tam broni przed tymi jakimiś tam rzeczami dziwnymi. I on sobie zbiera, on ma po prostu truciznę w sobie, nie? Ja nie mogę, ja już tu chodzę od godziny czasu, człowieku. Normalnie jackpot, nie? Mi aż szkoda z tej wyspy iść, bo ja wiem, że tu jest jeszcze pełno grzybów, które się do mnie uśmiechają. One się normalnie na mnie patrzą i uśmiechają. Ja nawet się nie cieszę już z tego samochodu tak, tak bardzo jak z tego, <laughs> z tych grzybów tutaj. Dobra, to już by było chyba na tyle, tak mi się wydaje. To już chyba wszystkie. Nie, no widzę jeszcze dwa. No proste, jeszcze jednego tam chyba widzę. Tu i tu. I tu jest chyba jeszcze jeden. Nie, nie, to jest listek. Tu jest jeden, patrz. Widziałeś? To jest niemożliwe. Wbijajcie na tą wyspę tutaj. Naprawdę. Patrz. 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 Ty no szkoda iść z tej wyspy, jak ja już czwarty koszyk zapełniam. Ja stąd nie wyjdę dzisiaj, nie? Gdzie nie pójdę, tam jest zawsze jakiś grzybek. I następny, patrz, widziałeś? I jeszcze jeden. One się chyba tutaj respią. Tak mi się wydaje. Twój koszyk jest pełny, patrz. Odkładamy ten i kolejny, pa. I do łapki i zbieramy kolejne. To jest niemożliwe, ty. I jeszcze jest. <laughs> Jeszcze ten. No nie, no czemu tu są takie grzyby i to są same rzadkie, ej. I tu jeszcze są. Ja nie mogę, ej. Normalnie po krzakach trzeba łazić i szukać, ty. Dobra, ziomy, kończymy chyba. Ja wiem, że tu jest pełno jeszcze grzybów i się do mnie uśmiechają, ale ja muszę ogarnąć teraz ten samochód. Dobra, idę. No mnie to wciąga normalnie. Tutaj naprawdę są emocje jak na grzybach. Tu normalnie człowieka wciąga. Chodzenie... Patrz. No widzisz. To jest niemożliwe, ty. Ja już się nigdy nie będę śmiał, że człowieku emocje jak na grzybach. Ty, tu jeszcze są? Nie, tu są patyki.
Dobra, to co, lecimy do Łysego. Ale najpierw muszę, muszę grzybki oddać. Nie chce mi się już do dziadka jechać, żeby on, on mi skomentował te moje grzyby. Chociażby się pewnie ucieszył. I wydaje mi się, że tak czy siak w tym tygodniu my też wygramy. No tak czy siak muszę uzbierać cztery koła punktacji. Jak tutaj w ogóle punktacja wygląda? Genowefa zero. Czak już ma tysiąc trzysta! Co? Czak! Może być tak, że będzie ciężej w tym tygodniu. Bo oni już wiedzą, że ja wygrałem, więc oni się teraz bardzo starają. Dobra, wsiadamy do naszej bryki po księdzu. I kają mam jechać. Halo. Tu ja, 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 ja. Dobra, tu jedziemy, muszę oddać grzyby. Ja nie wytrzymam, ty, no przecież tutaj wszędzie są te grzyby. One się cały czas do mnie uśmiechają, ty. Non stop. I tu kolejne, patrz. Ale to już są te trujące, patrz, widzisz? On ma tą gąbkę, ale to są te trujące. To to nie. Ale to, to też nie. Nie, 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 nie. Tego nie, tego nie. Tu jeszcze, patrz, tu się jeszcze dwa uśmiechają. Ja nie mogę. Krzysiu! Krzysiu, przyniosłam grzyby! Krzysiu! Krzysiu, ja wiem, że już jest wtorek. Aha, bo już jest wtorek. Dlatego oni mają tyle punktów. Pa to, pa. C Czekaj, jak to się puszcza? Cyk, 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 cyk. To jest niemożliwe, nie? Patrz, pa te punkty, nie? Cyk. Pięć koła? I trzy tysiące sześćset szesnaście punktów już mamy, to, to jest niemożliwe. Ja nie mogę. I wszystkie były dobre. Ja nie mogę wytrzymać psychicznie. No przecież to jest, człowieku, no jackpot, nie? Ja... Ale mnie denerwuje to wsadzanie do tego inwentarza w tej gierce, to jest niemożliwe, nie? Sześć i tu, dobra, mamy wszystko. Krzysiu, ja już mam trzy tysiące sześćset punktów, ty. To jest na drugi dzień. Patrz. No widziałeś? Ja jestem Genowefa, ty. Łysy! Łysy, bo ja tam samochód znalazłam. Łysy jesteś! Gdzie jest Łysy? Łysy, ja tam samochód znalazłam. No. W czym możemy pomóc? Patrz, jest, patrz, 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 patrz. Chcę naprawić auto, chcę przemalować auto, rozmyśliłem się do widzenia i patrz. Znalazłam sportowe auto na wysepce na jeziorze. Chcę je naprawić za pięć koła. Oh my god, oh my god. A my mamy osiem tysięcy sześćset. Oh my god.